Dzień dobry Państwu. Przedostatnia 33. kolejka Fortuna pierwszej ligi. Sędziowie zacznie Skra Częstochowa. Skra, która jak wiemy w zasadzie zbiórka była przy autokarze o 15:30 po to, by tutaj na 18:00 zdążyć na mecz. Pierwsze dośrodkowanie, interwencja jednego z obrońców Puszczy. Bije pierwszy stały fragment, a wiemy, że rzuty rożne to jest dobra broń Puszczy. Oni mają sporo wariantów, zajmowali. No i biorąc pod uwagę to, że grają w zasadzie zawsze na wyjeździe i biorąc pod uwagę, że są beniaminkiem, on dzisiaj bije stałe fragmenty. Inne rozwiązanie, mówiłem o tych licznych wariantach, wydawało się w miarę lekki strzał, ale Sujecki zachował się niepewnie. Strzał był lekki, oddany znowu z powietrza po rzucie rożnym bitym przez Serafina, ale ze sporej odległości widzimy cięta półgórna piłka, 16 metr. No zabrakło tu, myślę, koncentracji Puszczą, bo w Niepołomicach olsztynianie wygrali. Zostawmy to, bo mamy kolejny celny strzał na bramkę gospodarzy. W zasadzie po Kobusińskim to jest drugi najskuteczniejszy zawodnik Puszczy. 10 goli Kobusiński, 5 Mroziński. Dobre dośrodkowanie, jeszcze podanie! Sujecki obronił ten strzał. Drugą ligę, chyba nawet trzecią ligę w tym klubie. Jest już tam od prawie 5 lat. Inny wariant gry z rzutu rożnego, piłka słana praktycznie po murawie, teraz dośrodkowywana. Były i takie rozwiązania w przypadku niektórych rywali. Z niektórymi gościli ich na Stadionie Ludowym w Częstochowie, w Sosnowcu, no a kończą sezon już dość często przerabianego w tym sezonie przez Skrę. Tomalski. A nie szczególnie często taki scenariusz przerabia Puszcza Niepołomice. Dośrodkowanie! Źle to wyglądało. Spójrzmy raz jeszcze. Serafin. No i zdaje Szymańskiego. Szymon Szymański, no może teraz. Przemysław Sajdak, pole karne. Pierwszy raz pole karne Puszczy. Dobre odegranie. No miał tutaj Baranowicz trzeci taki sygnał. Szymański. Szymański, zeszła mu ta piłka z lewej nogi, ale liczba strzałów urosła. Hajda. Mocno w pole karne, dokładnie Hajda, to musi być bramka. Zostawiony sam sobie Szymon Kobusiński. No w zasadzie, jeżeli chodzi o tę sytuację i napastnika, dopełnił wręcz formalności, mocno przyłożył głowę.
Miał bardzo dużo czasu, miejsca, nie miał obrońcy. Sujecki bez szans. Świetna piłka od Hajdy, ale gdzie tutaj był Paluszek, gdzie był, nie wiem, Napora, gdzie był Mesjasz? Stawiona piłka, teraz oczywiście ten mur już nie jest murem, piłkarze wbiegają w pole karne, to miało zdezorientować Skrę. Jeszcze uderzenie, no, obserwował tę piłkę, ale nie wiem, czy był pewien, jak ona szybuje.
Drodzy Państwo, sędzia pan Mateusz Złotnicki do pierwszej połowy doliczył co najmniej jedną minutę.
Dołożył najmniej ile mógł, 60 sekund, gramy jeszcze przez minutę. Tomalski, dobre podanie! No i tutaj niepocieszony Piotr Mroziński, ale nie miał łatwej sytuacji. Ostatni gwizdek sędziego. Chyba już nic się nie uda zrobić. Tak jest. Puszcza jak najbardziej zasłużenie. Prowadzi ze Skrą po pierwszej części.
Drodzy Państwo, właśnie przed chwilą usłyszeliśmy gwizdek sędziego Mateusza Złotnickiego.
Prowadzi za sprawą gola Szymona Kobusińskiego.
Piotr Pyrdoł, 15 na koszulce Kamil Lukoszek i z numerem 30 na koszulce.
Kamil Lukoszek, napastnik, 21 meczów. Na razie w niezmienionym składzie drużyna Puszczy Niepołomice, która jest w polu karnym. Burman. Serafin, wyblokowany ten strzał, bo był naprawdę groźny. Złapał się kapitan Puszczy za głowę. Pole karne, Wojciech Hajda dobrze to zrobił, dobre zagranie. No ale nie dał rady Mroziński w tych rozgrywkach pierwszej ligi. 8 na wiosnę, 3 jesienią. Jeszcze gra w pole karne Bartosz, jest już Sujecki. No Niepołomiczanie w tym meczu u siebie prowadzili ze Skrą do przerwy po trafieniu dziś nieobecnego Erika Cikosza. Kobusiński, Tomalski. Puszczy ze Skrą. Dzisiaj Puszcza bierze rewanż, ale uwaga, bo jest w polu karnym Maciej Mas. Jest tutaj uderzenie, czy też próba no, podania, wydaje mi się. Spójrzmy. Kamila Lukoszka. Pobiegał Pyrdoł, Lukoszek. No jednak strzelał. Kobusiński mocno, z problemami tutaj Nikodem Sujecki. To nie wyglądało dobrze. Długi czas przy piłce drużyna z Niepołomic. No i tutaj chyba Jakub Bartosz tej ligi. No i w tej jej ważnej historii pierwszoligowej, krótkiej, ale ładnej. No, dobre było to uderzenie. Z półobrotu, zobaczmy. Bartosz, Kidrić, nareszcie się pokazał, Rok Kidrić.
Popatrzmy na ten stały fragment. Inny wariant. Jest tutaj Serafin zostawiony. 2013. Kobusiński. Beniaminek wtedy przegrał z GKS-em 0-1. Tomalski! No, duże pudło. Grają w Bełchatowie i prowadzą. Tyle, że rywalem jest kto inny. Dośrodkowywał Kobusiński. Pierwsza liga pozostanie w Częstochowie. Kobusiński. Nocoń. Baranowicz. Dłuższa akcja Skry zakończona nareszcie strzałem.
Koszulce Marcel Piączek.
18. mecz w sezonie Marcela Pięczka. Na razie jeden jedyny gol przez niego strzelony. Skra atakuje. Niezłe było to złożenie się do strzału. Tutaj faul bolesny dla obu zawodników. W takiej półsiedzącej pozycji niewdzięczna rola już się położył Hajda. Adam Mesjasz przed szansą. Tak, strzela gole! Adam Mesjasz, bramka numer 7. Huknął jak z armaty. Potężna bomba. 1-1. No taka jest właśnie piłka nożna. W porę powiedziałem niedawno, że Puszcza jest zespołem lepszym i dalej jest. Ale wiemy, co to znaczy 1-0. Jeden stały fragment, faul Bartosza, potężny strzał, precyzyjny lewą nogą Mesjasza. Mamy remis. No nie wiem, to był chyba Mesjasz. Nie było tam faulu, teraz już był. I to jest druga żółta kartka dla Piotra Pyrdoła. No on dzisiaj niewiele pokazał od tej 46. minuty. Najpierw Tomalskiemu, a potem jednemu z jego kolegów. Teraz Puszcza już się spieszy i Puszcza ponownie prowadzi. Tak jest, Piotr Mroziński. Szósty gol w tym sezonie tego dziś obrońcy, kiedyś tam pomocnika. Bardzo skuteczny, zobaczmy. Świetne dośrodkowanie Serafina. Idealne zagranie głową kolegi. Asystuje tutaj Wojciech Hajda, więc dwaj środkowi pomocnicy. Serafin, Hajda i obrońca, choć nominalnie bardziej pomocnik Mroziński, kończy tę akcję bramką. 87. minuta. Puszczy się pojawił ten obrońca. Atakuje jeszcze Skra. Jeszcze będzie szansa przed Paluszkiem. No wreszcie możemy grać. Idzie teraz piłka, ale niedokładnie, za mocno grana i to już musi oznaczać lada moment. Zwycięstwo Puszczy, ono jest już faktem.
Drodzy Państwo, właśnie spotkanie sędzia Mateusz Rybnicki zakończył mecz Fortuna pierwsza liga Skra Częstochowa Puszcza Niepołomice.
Puszcza Niepołomice pokonuje w Bełchatowie Skrę Częstochowa 2-1. Robi duży krok w stronę utrzymania się.